Witamy w nowym odcinku. A dzisiaj co? Będziemy tutaj na początku zasypywać trawą. Będziemy ściółkować. Tutaj mam czosnek i cebulę. I będziemy ściółkować. Tutaj jest stara trawa. Pod trawą. O, jakiś chwaścik się pokaże. Ale jest mała warstwa. Trzeba to wyplewić, to co jest zielone. I będziemy to zasypywać. Mama tam kosi trawę. Tutaj mamy całą taczkę. Trzeba najpierw wyplewić. Dobra. To co wystaje zielone. Tutaj to wszystko. Trawkę trzeba ładnie wyplewić. Ściółkowanie co? Zatrzymuje wodę tutaj pod tym. Jak są upały, to tu pod spodem jest cały czas wilgotne. I to dużo daje właśnie to ściółkowanie. Druga sprawa, po prostu nie ma chwastów. Jak się dobrze wyplewi, później się to zaścieli taką trawą, to po prostu chwasty nie rosną. Ktoś mi tam pisał w komentarzu, że ja całą glebę zakwaszę przez ściółkowanie, przez tą trawę. Ale jak? Przecież to jest suchutkie. To jest suche jak pieprz. Jak ja mam tym zakwasić glebę? Ja nie rozumiem tego. Nie wiem, czemu ktoś tak napisał, no ale trudno. On może wie swoje, a ja wiem swoje. Dobra, zabieram się za plewienie z Karoliną. Karolina, wszystko co zielone to wyrywaj, ale oprócz cebuli i czosnku.
To właśnie, może lepiej nie wszystko co zielone.
Wszystko co uważasz za chwasty.
A, wyrywamy.
Jeżeli uważasz, że to chwast, to wyrywaj. Potem jeszcze ten co, y, por rośnie.
Gdzie?
Taki cieniutki. O, to jest por. O, to jest por taki cieniutki. Tam gdzieś, o tu jest. Nie wiem, ja tu gdzieś to ponasadzałem, pomieszałem to trochę. Trzeba uważać. Aha, bo mama kosie i taczkę zabrałem.
No.
Ale trudno, musi poczekać chwilę. Już tu wyplewimy troszkę. Kilka dni temu byliśmy w Bieszczadach. Pewnie już film oglądaliście, a może jeszcze nie. Tak właśnie sobie myśleliśmy z Karoliną nad busikiem, żeby jakiegoś busa kupić, żeby go przerobić na kampera. Tylko tak ciężko wybrać. Najlepszy by był Fiat Ducato z silnikiem dwa trzy. Ale to, to już duże koszty są. Takiego dobrego Fiata dorwać to trzeba trzydzieści czterdzieści tysięcy. Tak jak Corsair ma, Odyn ma Mastera. Więc to, to już jest też już za duży wydatek. Myśleliśmy nad T cztery, ale ciężko znaleźć dobrą T cztery. Odyn miał T cztery dwa i pół T D I. On ją kupił tanio, ale później włożył w nią chyba z dwadzieścia tysięcy. No i tak myślimy właśnie, doradźcie nam coś, co byście kupili na takiego małego kampera. Nie na jakieś tam takie długie wyjazdy na tygodniowe, miesiąc, miesięczne, tylko po prostu tak na kilkudniowe wyjazdy, żeby zrobić jakieś łóżko, jakąś taką dobrą bazę pod kampera.
Nie, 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 takie nie.
Jak macie jakieś swoje takie sprawdzone auta, to dajcie znać w komentarzu. Będziemy później przeszukiwać O L X-a i szukać jakiejś dobrej bazy. Bo w tym moim Oplu to tak można jeden dzień przespać się, ale dwa, trzy dni to już ciężko. Chyba że spałoby się koło jakiejś prysznicy, to tak.
To nie, Karolina?
No i też no, samo to, że troszkę mało miejsca jakby.
No mało, nie mało tak. No, no w sumie mało, bo ani się wyprostować, ani co.
No, no nie da rady, no nie, no tyle, że posiedzieć, poleżeć.
Trzeba wychodzić. Właśnie szukamy coś i może nam coś doradzicie. Jakąś dobrą bazę. Nie musi być duży bus. Aby był dobry silnik i był niezawodny, żeby się gdzieś nie zepsuł. Najgorzej gdzieś wyjechać, a się auto zepsuje.
Mhm.
Dlatego ja auto nie oddaję do mechaników, tylko sam robię. Bo jak wiem, że ja zrobię, to ja zrobię dobrze. Dobra, my tu plewimy i zaraz to będziemy zasypywać. Dobra, ja już tu troszkę wyplewiłem, więc zasypuję z wiatrem. Wysoko, wysoko podnieść i po prostu wyrzucać o tak powolutku. Wszystko się ładnie układa. Na, na Karolinę sypię.
No właśnie czuję, chyba stąd ucieknę, co?
Chyba tak, bo to wiatr coś...
Do oka mi wleciało.
Leciała ci trawa do oka.
Tak.
Trzeba z wysoko i ona się ładnie układa. Nie wolno rzucać. Patrz, jak się ładnie ścieli.
Pięknie.
Delikatnie. Zaraz będziemy jeszcze kaczkę ciąć.
Tak.
Jedną kaczkę Pekin. Zamówiłem sobie taką ręczną skubarkę do, do piór, do tych pałek, bo dużo tych pałek zostaje.
Mhm.
I zamówiłem właśnie na Allegro taką skubarkę. Nie wiem, jak to będzie szło, nie mam pojęcia.
No spróbujemy.
Właśnie zaraz będziemy próbować. Tylko tu zaścielimy trawą. I idziemy zaciąć kaczkę. Dziewiątą chyba. A może się uda i dziesiątą. I już nie będzie tych kaczek Pekin. Teraz będziemy ciąć staropolskie. Niedługo. Chociaż tych pierwszych mi szkoda. No są fajne, takie duże. Ja bym je zostawił na wiosnę. Ale to się zobaczy. Dobra, ściółkujemy. By nie było chwastów. Nie, taki luźny vlog. Jak wam się podobała wycieczka nasza w Bieszczady? Widzieliście niedźwiedzia? Karolina była przestraszona.
Oj, oj, oj.
Uciekała przed niedźwiedziem.
Zasypuj, zasypuj, ja sobie za ten czas truskawki zjem.
Dobra, jest truskawka.
Dobrze.
Smacznego.
Tutaj są już śliczne, czerwoniutkie truskaweczki.
Zdrowe, ekologiczne, na oborniku.
To jest niepryskane. Zerwę sobie. Troszkę wyczyścić i zjeść.
Z piaskiem.
Tak. Jeszcze nikomu troszkę piasku nie zaszkodziło, ok?
A ja kiedyś słyszałem, taka stara babcia mówiła, że człowiek przez całe życie zje cały wóz piachu. W różnych tych. Nie wiem, czy to prawda, czy nie. Ale skoro tak babcie, stare babcie dużo wiedzą, więc pewnie to prawda. Tak.
Za dzieciaka to na pewno.
Cały wóz piachu człowiek przez całe życie zje. Cały wóz to jest sporo.
No.
Może tak być.
Może tak być.
Ktoś tam ostatnio pisał, że chce kaczki zobaczyć. To macie kaczki. To są gęsi.
Jedna gęś padła, jedna zaginęła, a druga, a trzecia w kurniku leży taka, nie wiem, przestała chodzić i tyle, i tak leży. To są kaczory. Narwałem trawę właśnie. Teraz sobie zajadają. Biegus indyjski, kaczka staropolska, gęś biała i kogut Stefan, o tam skacze. Ale już duży. I gdzie jest Pekin? Kaczka Pekin, mówiłem?
Mhm. Nie, nie, takiego nie mówię.
Kaczka, kaczka Pekin.
Staropolska chyba.
Mówiłem staropolska, Pekin.
Staropolską chyba powiedziałaś, nie.
Mówiłem Pekin chyba. Jeszcze są gdzieś perliczki, ale tam kaczka sparzona. Teraz skubanie. Zakupiłem sobie taką ręczną skubarkę. Ona kosztowała chyba sześćdziesiąt złotych. Jakoś tak. Ale akurat ta kaczka nie ma pałek.
No, zobaczcie, jaka jest czyściutka praktycznie, że...
I ile to? Minutę trwało. I nie ma piór.
No, dosłownie, tak.
Tylko fajnie się je skubie teraz. Niektóre. Tu jeszcze przy szyi, ale to ciężko. Dobra, próbuję to. Tu jest takie coś. Tu są te dwa takie pręty, które wkręcą się jakby do środka. Tu się włącza. Tu na ogonie. Parę wyciąga.
No, bardzo łatwo. Bo palcami się czasami nie da tak łatwo wyciągnąć.
No, super.
A tym no, od razu odchodzi.
I trzeba trafić.
Mhm.
No tak poza tym to no w takich trudno dostępnych miejscach można wyciągać te pałki. No akurat tu nie ma. Się troszkę zabija. To są już do pałek, to nie jest do piór. No nie ma tu pałek. Żeby tu gdzieś spróbować. No nie ma.
Dawaj na dupce tylko.
O, tak o. Parę wyrywa.
No, bardzo łatwo się wyciąga.
No. Ciach, ciach. I nie ma pałek. Może tak o przyjechać po całej, o. Tutaj. Jak maszynką. Ale ściąga. Skubiemy drugą kaczkę.
To pola energetyczna. Takie ma odrosty. Nie wiem ile. No coś tak... Ono strasznie teraz na boki rośnie zamiast w górę. Ale dobrze. Te wszystkie odrosty, jak one stwardnieją, jak one będą grubsze, ja je pościnam i będę sadził gdzieś tam na tej swojej łące. I co tu jeszcze? Cebula, cebula potężna, czosnek, ogórki. Ogórki takie były słabe, ale widać, że zaczynają już rosnąć. Parę krzaczków tu będzie. Coś tu będzie. I z drugiej strony jeszcze rosną. Pomidory już kwitną. Właśnie trzeba zapylać pomidory. Tak się zapyla pomidory. Ruszamy paluszkiem i zapylamy. To jest bardzo dobry sposób na zapylanie. Karolina, a niedługo będą pomidory.
No to już się nie mogę doczekać, ja bardzo lubię.
Mi wyskoczyło wspomnienie na Snapchacie, że w tamtym roku już mieliśmy zielone pomidory.
No.
O, o tej porze, no. No ale w tamtym roku było cieplej.
No zdecydowanie.
Ten rok był bardzo zimny. I tak wszystko bardzo późno rusza. To ziemniaczek fioletowy ładnie rośnie. Co tu jeszcze? Karolina zapyla. Pięknie. Co tam? Kwiatki są? A są. Nawet nie widziałem. No krzaczki ładnie rosną. Tylko w tym roku właśnie będę wszystko na palikach robił. Muszę paliki sobie naciąć. Muszę pobijać przy każdym, przy, przy każdym krzaczku i to po troszkę pozwiązywać. Dobra, idziemy do tamtego tunelu. Tam już też papryka kwitnie. Tak, Karolina?
Mhm, no też.
I nie wiem, czy obrywać ten kwiat, bo niby nie trzeba. Niby to sobie da radę. Więc ja w tym roku spróbuję zostawić kwiat papryki i zobaczę, czy będzie fajna papryka, czy nie. Ogórek już się tutaj do góry pnie. Już tutaj się złapał siatki. Tutaj jest jeszcze kilka ogórków. Papryka, papryka. Tutaj papryka. Tutaj jest por z tamtego roku został. Zobaczę, czy on urośnie, czy nie. Tutaj wszystko wyplewione, zaściółkowane. Ściółka z trawy. Ktoś mi tam pisał, że ziemia będzie kwaśna. Przecież patrzcie, jak to jest wilgotno pod spodem. Ja tu nie podlewałem już dwa tygodnie. Leję zawsze tutaj, a tutaj nie leję, więc, więc widzicie. Cały czas trzyma wilgoć. Dobra, tak to wygląda. Papryka rośnie. Sad ładnie rośnie. Wszystko się praktycznie poprzyjmowało. Tylko niektóre drzewka właśnie, które zaszczepiłem się, jeszcze nie przyjęły. Ale, ale jest dobrze, bo chyba trzy zaczęły wypuszczać. Już takie zielone listki. Nie wiem, czy ten zaczął wypuszczać. No to akurat nie, ale widać, że jest zielone. Jest zielony patyk, tylko tutaj na górze uschło. A tak poza tym to jest zielony i on się na pewno przyjmie. Tylko to chwilę trwa. Tutaj jest następny. To się chyba przyjęło. Czy nie?
Gdzie to jest? Nie, to też się nie przyjęło. Jeszcze. Ale są zaczątki, bo, bo jest zielone, jest po prostu żywe tutaj. Nie uschło. Gdzieś to widziałem, gdzieś któreś się uprzyjmowało.
To bardziej przy końcu.
I tam gdzieś w środku się przyjęło. Tutaj na pewno. Tak? To to? Nie, to też nie to. To któro? To gdzieś tam w środku się poprzyjmowało. Ale jak widać, tutaj wypuszczę od dołu z tego dzika, ale dobra. To jest cały czas żywe. Tutaj tylko na czubku uschło. A tak poza tym ja to sprawdzałem, to jest żywe. Więc to się na pewno przyjmie po jakimś czasie. To ostatnie na pewno urosło. Tutaj już są zielone liście. Tu możecie zobaczyć. Jest to, co naszczepiłem. Jest folia i są zielone listki. Normalnie jabłonka się przyjęła. No i niech rośnie. Jeszcze gdzieś tam w środku się poprzyjmowało kilka. Tylko muszę je znaleźć. Tutaj poletko, wyka, groszek peluszka i co jeszcze? I lucerna. To wszystko rośnie tutaj na tym, to będzie koszone. Jabłonki się poprzyjmowały. Tutaj borówka. Patrz kolejna jaka ładna borówka.
O no, ej, dopiero pierwszy raz widzę. No śliczne.
No, borówka. Tutaj drzewko. O, tutaj też się przyjęło. Muszę to odsłonić, ciemno troszkę. Wiesz, Karolina, przyjęło się?
Przyjęło się, tak.
No. Widać to ciemno troszkę. Ale są zielone listki. O, tutaj, tutaj. Tutaj folia. Znaczy folia, to taśma taka do szczepienia. No i się przyjęło. A ktoś mi tam pisał, to nie jest szczepienie, to tak się nie powinno robić.
I że się nie przyjmą.
No i że się nie przyjmą.
<laughs>
A zaraz tu udowodnię. Tutaj jabłonka. Co tu jeszcze było, Karolina? Tutaj. Tylko tu jest następne, ale to się później przyjmie. Tutaj jest. To też się jeszcze nie przyjęło. Kurde, nie, tam z tyłu nie ma jeszcze, nie?
Ja nie pamiętam, że na tym sobie.
O, ale siadłem na pokrzywę.
Będziesz zdrowy.
Ale mnie teraz dupa piecze. I nogi. Tutaj też się nie przyjęło. Gdzie to było? Ja tu jeszcze widziałem to. O, to się przyjęło. Tutaj się przyjęło. Widać? Widać to. Podniosę to może. Ktoś mi tam pisał, że to się nie przyjmie. Patrzcie i patrzcie. Normalnie się przyjęło. I będzie rosło. Wszystko się na pewno przyjmie. No i Karolina? Co masz? Masz mlecza.
Dla zająca.
Tu, tu, tu. Tam dalej nie ma już chyba.
Nie, nie.
Nie ma?
Gdzie tych szczepionych na pewno nie.
Ile było w końcu?
Ale nie pamiętam. Ale... No i sadziliśmy chyba tylko tam.
Tam? Tam nie?
Nie, w pierwszym rządku mi się wydaje, że nie.
Hmm. No nie wiem. Czyli trzy się przyjęło.
Dobrze.
A ile posadziliśmy? Tu na pewno raz, dwa. Tu na pewno sześć. Tu,
Około dziesięciu. Nie pamiętam, ile dokładnie miałeś ty.
tutaj. Tutaj jest. Na początku, na początku była jabłonka. Bocian. O, bocian siedzi. Jak inne bociany krążą i chcą siąść na to gniazdo, a to jest bocian z tamtego gniazda. Przylatuje tutaj, klekota i odgania tamte. Już kilka razy tak było i przez tego bociana nie ma tutaj bocianów u mnie. Normalnie tak jestem na niego wkurzony. No ale trudno, no niech sobie siedzi, no co z nim zrobię. Przecież go nie zjem. No nie, Karolina, ale go złapiemy i rosół z niego zrobimy.
<laughs> Dawaj.
Tak?
Na niedzielę, no.
Co tu jeszcze było? A tutaj mi gruszka uschła. Nie wiem, co jej się stało. Była, była i uschła. I tutaj jabłonka mi też. Nie wiem. Była i tak samo uschła. Ona jest niby troszkę zielona tutaj. Może wypuści, ale raczej nie. Zrywasz mleczyki
No troszkę zrywam, takie duże.
dla królika.
Dla królika.
Tutaj wam jeszcze pokażę tą moją wylewkę. Tak ładnie wyszło. Nie wiem, gdzie dziury są, ale to się zalepi. Ładnie to wygląda teraz. W koło jest zrobione. Może być. Tam już widać zachód słońca. My tu już wszystko porobiliśmy. Ostatnia kaczka idzie do Karoliny, żeby sobie zjadła w niedzielę z rosołkiem, z rosołkiem, w rosołku, w rosołku.
Tak, zjem sobie. W rosołku dokładnie. <laughs>
No i co, my się będziemy z wami żegnać do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.